Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj gramy sobie w Plants versus. Zombies Garden Warfare dwa znowu. Bardzo wam się ta podoba seria, dlatego dzisiaj trzeci odcinek. No i widzowie, generalnie dzisiaj mam taki, takie nietypową rzecz, ponieważ widzowie, dzisiaj idziemy sobie do teamu zombiaków. Jak się szło do teamu zombiaków, y, do końca nie pamiętam, ale robiło się to coś takiego, czekajcie. Y, to się chyba chodziło do przebieralni, o ile się nie pamiętam. Y, czekajcie, zobaczmy. I to się zmieni drużyny, dobra. I tutaj zamieniamy się w zombiaka, jakiego chcemy być. Ja sobie wybiorę może zombiaka, powiedzmy na przykład tego Bobasa weźmy sobie, byle jakiego y, zombiaka, personalizacja. I dzisiaj w odcinku sobie gramy jako zombiak pierwszy raz, więc zobaczymy, y, co to jest. Y, no i teraz tak widzowie, zrobimy sobie trochę questów, więc chodźmy sobie mm, porozmawiać z doktorem Cierpliwym. Y, Doktor Cierpliwy jest tutaj, bo już wcześniej widziałem, no nie oszukam was, widzowie, grałem poza odcinkiem, żeby zobaczyć. Ale zanim to zrobimy, widzę, mam też tutaj takie coś, czekajcie, to jest automat, w którym możecie sobie zdobywać jakieś skiny do waszych postaci, albo po prostu jakąś nową postać. Jak widzicie, mamy tutaj prezenty jakieś, otwórzmy sobie. Da się w ogóle to jakoś zobaczyć? O, mogę otworzyć je! Ja chcę otworzyć, widzę te prezenty. Mamy, okej, mamy tutaj jakieś razy trzy, razy pięć. <gasps> O, to jest grzyb tego, yy, rozpylacz, coś takiego widzę. Mogę sobie wybrać, czy ja to po prostu wszystko dostaję? A ja chyba dalej, dobra, to dalej sobie robimy. Otwórzmy sobie kolejną. Plants versus. Zombies Garden Warfare, okej. Mamy trzy, cztery, uwaga. Mamy nową postać. Doktor Toxic. Ej, widzę, ciekawe, dobra, lecimy jeszcze dalej. Kolejna tutaj nasza saszetka jakby. Teraz tak, widzę, mamy tutaj takie fajne grzybeczki. Ciekawe bardzo, widzę, lecimy dalej. I mamy tutaj, o kurcze, tu już jest ten, bo ktoś mi, widzę, pisał w komentarzach, że to jakby te drzewo, z którym gadaliśmy, to widzowie jest najlepsze jakby, najlepsza postać w grze, jaka tylko istnieje z roślinek. I mamy, widzę, jeszcze ostatnią postać tutaj, o, znaczy ostatnią paczkę. I mamy, wow, <gasps> widzowie, nie gadajcie. Mamy nową postać, kolejny lodowy kaktus. Widzę, i to jest na razie wszystko, jak chodzi o to. Możemy sobie kupić też jakieś tutaj opakowania, ale wydaje mi się, że to sobie zrobimy, jak wbijecie tak sto lajków, widzowie, wbijacie pod tym odcinkiem w około dwa trzy dni dam wam i wtedy kupujemy paczkę za te siedemdziesiąt pięć tysięcy. A jak na razie, widzę, idziemy przetestować nową postać, którą dostaliśmy. Mm, czyli czekajcie, gdzie jest ten doktor Toxic, bo ja nie wiem dosłownie jak to się, jak to się patrzy, co nie? To jest to. Czekajcie, to jest to chyba, widzowie, tak. To jest to, tylko czekajcie, klikamy sobie to. To jest taki i to jest taka personalizacja do niego. Dobra, to weźmy sobie, widzowie, doktor Toxic. Przetestujmy sobie. Ej, ciekawe to jest, dobra, widzę, idziemy sobie pogadać z doktorem Cierpliwym, bo jestem mega ciekawy, co on tu robi. Yy, I zobaczymy, widzę, no, jakiego questa mamy tutaj, jakiego questa on ma dla nas w sumie. Dobra, mózgi, mózgi, mózgi.
Mózgi, mózg. Ja mam gadać takim dziwnym językiem, no. Yy, wręcza ci automatycznego tłumacza języka zombo... A, taki język ząbowski, jak ktoś tam mówi. Yy, stosowanie ustawień, spoko. Teraz mużdziej. Mużdziej, nie wiem, Jezu. Dobra, dostawuję teraz lepiej. O, teraz jest dobrze, teraz dobrze. Nasz wspaniały przywódca doktor Zombos chce coś y, zakomunikować. No dobra. Rzeczy, które zapisał w księdze. Jakiej księdze? O, są questy kolejne, dobra. Mamy tutaj serdeczne... Y, se, nie, to jest serdeczne zaproszenie. No dobra, no to możemy sobie to zrobić, tego questa. Zombie muszą się spotkać z doktorem Zombosem. Musisz odszukać mózgi, drzwi i jeszcze mózg. Okej, spoko. Szukanie sekretnych drzwi uczyni cię mądrzejszym, zostań najlepszym zombie. Spoko, spoko. Nie wiem, gdzie są drzwi, nie wiem, co to są drzwi. Okej. Okay. Tony Bo Bol Bolonej wie, gdzie są drzwi, nie wiem, gdzie jest Tony Bolonej. Nie wiem, co to, nawet nie wiem, kto to jest, nie? Znajdź Boloneja, okej. Okay. Mózgi. Dobra, lecimy, widzowie. Jezu, ale, ale muzyka głośna. Lecimy, widzowie. Doktora Boneleja muszę znaleźć. Gdzie on jest? Tu jest nasz cel, dobra. Jak mogę się do niego dostać, widzowie? Tędy może? Chyba tędy się dostanę. W ogóle fajna jest ta osoba, ta toksyczna. Ale czekajcie, czy to jakoś... Co to jest? <gasps> Ja mogę się teleportować. Tony Bolonej, patrzcie, to jest jakiś, widzowie, tancerz. Patrzcie, mózg rwę się do tańca, spoko. Nie mogę przestać tańczyć, spoko. Czemu nie tańczysz? Gdzie sekretne drzwi? Zanim zdradzę ci tajemnicę, urządźmy sobie taneczny pojedynek. Czy ja muszę z nim walczyć na taniec? No nie gadajcie. Ja pierwszy. Mózgi. Dobra, widzowie, lecimy. Patrzcie, jak on tańczy. Ty, ty, okej, ciekawe. No to, to jest takie... <laughs> To jest takie trochę dziwne, no ale dobra, to jest trochę taki cringe. O, chyba coś sobie zrobiłem. Wygrałem z nim? Naprawdę z nim wygrałem. Ale S, widzowie. Czuję się trochę sztywny, yy, na nic się teraz chyba nie przydam. To spoko. Pogadaj z Bartkiem, nie podal kanałów, on ci pomoże. Ja muszę sobie chwilę poleżeć w błotku. Spoko, spoko. Gdzie jest Bartek? Czekajcie, cel nasz jest tam. Dobra, no to idziemy, widzowie, do kanałów. Ciekawe, ciekawe, widzowie, chodźmy sobie tutaj do kanałów. Tylko niestety nie mogę... Co to jest? To jest jakaś bomba chyba, co nie? Nie wiem, co to robi dokładnie, ale spoko. Teleportnijmy się. Czy ja mogę się teleportnąć? Właśnie. Ej, to jest, widzę, mega fajne. Patrzcie, teleportujemy się. Teraz lecimy. O, jest kanał. No to idziemy, widzę, sobie tutaj. Co to w ogóle jest? Takie skrzynki tutaj są, czekajcie. Uwaga. Yy, trzy gwiazdki muszę mieć. Ciekawe, dobra, to ja nie mam tego. No to jest jakaś roślinka, trzeba ją załatwić. Dobra. Mamy tutaj tego Bart. On jest trochę... Eh, trochę dziwnie wygląda, ale spoko, no. Mózg śmierdzisz smrodem, okej. Chcesz dowiedzieć się, gdzie są sekretne drzwi? Tak, chcę. Najpierw pobij rekord Barta w, na, na czym? Na wystrzałowej strzelnicy. Czemu ja ciągle muszę zwalczyć z nimi, no? Będę czekać po drugiej stronie. Spoko. Serio muszę jakoś na strzelnicy z nim. Gdzie ja mam tu strzelać? A to tutaj, dobra, idziemy, widzowie. Uwaga, pyk.
Let's go, widzicie to, widzowie, jakiego mam aima dobrego? Lecimy aima przetestować, widzowie. Pyk, dobra, lecimy. Kolejny tutaj, uwaga, pyk. Nie trafiłem, o sorry, sorry, widzowie. Misklik. Dobra, lecimy, pyk, dobra. Teraz tutaj. Y, tutaj. Dobra, lecimy, widzę, patrzcie mojego aima, jakiego mam dobrego. Widzicie mojego aima? Czekajcie, pyk jeszcze tutaj. O nie, coś mnie bije. Wytyfy, coś wybuchło obok mnie. Ej, coś mnie bije, widzowie. Jakaś postać mnie biła, co jest, widzę. Dobra, idziemy sobie dalej. Teleportnijmy się, pyk, dobra. Teraz przywalmy mu. Czekajcie, bo ja mam aima słabego. Lecimy, widzę, let's go. Mi się mega po... No nie, to są jakieś postacie. Dobra, to są jakieś dziwne postacie, mchy jakieś, nie wiem, co to jest, dobra. Pyk. I uwaga, idziemy do naszego celu. Wygraliśmy pojedynek chyba z nim. Masz mózg nie od porady? Co? Teraz powiem ci, jak znaleźć drzwi doktora Zombosa, spoko. O, ziemniak. Jaki ziemniak? Czekajcie. O! To jest mina wybuchowa. Nie gadajcie, że ona go wybuchnie. Jak ona go wybuchnie? Nie, nie wierzę. Widzowie, ja muszę iść do kolejnej po- osoby poszukać tych drzwi. No ja nie wierzę, co ja mam teraz robić? To będzie pierwszy, kto pierwszy znajdzie moje tajne laboratorium. Ja muszę teraz szukać jego laboratorium. O, nagrodę dostałem dwa i pół tysiąca kaski, widzowie. Mega super. Dobra, idziemy do doktora Cierpliwego. Chociaż nie jest cierpliwy, ale spoko. Nie ma Boloneja. Żaden problem. Co tutaj mamy? Kolejny quest, widzowie, nie wiem, czy robimy dzisiaj tego questa. Jakby ja bym robił po jednym questie na odcinku, widzowie, więc no skończymy sobie odcinek. Widzowie, po jednym questie na odcinku robimy, więc nie ma Boloneja, nie ma problemu. Zrobimy sobie tego questa, widzowie, w kolejnym odcinku, czyli jutro. Codziennie po jednym questie sobie robimy, bo inaczej jakby zbyt szybko pokonamy tą gierkę raczej. A ja się z wami żegnam, widzowie. Widzimy się w kolejnym odcinku, w którym pokonamy sobie jakiegoś Boloneja. No i do zobaczenia, widzowie. Piszcie mi porady od, odnośnie gierki, stawcie lajka. Elo!